Siemaneczko, witam bardzo serdecznie. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym otworzymy sobie paczkę od Hachette. Będzie to paczka zawierająca książki odnośnie mitologii nordyckiej. Jestem bardzo ciekaw tej mitologii ze względu na to, że jestem też fanem Marvela, a tam był Thor, był Loki, był Odyn, a tu książki będą się z tym łączyć, będą opowiadać właśnie o tej mitologii. Zobaczymy też, czy te książki są warte swojej ceny, więc nie ma co przedłużać i otwieramy paczkę. I pierwsza rzecz, co od razu rzuca się w oczy, jest to teczka z Mjolnirem zapewne. Słuchajcie, no teczka bardzo ładna, ekskluzywna, a w środku mamy plakaty. Ale plakaty, no przyznam, są na ciekawym druku. Jest to taki lekko porowaty druk. Nie jest to zwykła kartka, czy też taka kartka plakatowa. Jest to no taki jakby blok techniczny, na takim jakby trochę pergaminie. No co tutaj jest zawarte, to ja dokładnie niestety nie wiem jeszcze. Sami ocencie ten obrazek. No co tutaj jest zawarte? No niestety ja nie wiem, ze względu na to, że nie znam się na mitologii nordyckiej, ale chętnie ją poznam. Tak samo jak poznajemy mitologię słowiańską, która jest w Wiedźminie. Mitologia nordycka była częściowo w Marvelu, ale to wiadomo, były tylko postacie, a co dokładnie się za nimi kryje, no to właśnie jestem tego bardzo ciekaw, bo mitologia grecka i rzymska, no to uczymy się o nich w szkole, a inne są tak no trochę zlane. Ja uważam, że każda mitologia ma w sobie coś takiego ciekawego, co warto poznać, warto przeczytać. No, warto się dowiedzieć na pewno co nieco o takiej mitologii, w co wierzyły dawne ludy. Jest jeszcze tutaj jeden obrazek. Słuchajcie, jest tu postać z lodu i inna osoba na szczycie góry. Jestem ciekaw, co on może oznaczać. No ja na pewno bardzo chętnie się dowiem, dlatego będę te książki czytał z zapałem na pewno. Ale jak jesteśmy na temacie książek, to zobaczmy, jakie książki są w dzisiejszej paczce, bo przecież to jest najważniejsze. Tu nie chodzi o plakaty, tutaj chodzi o książki, więc obejrzyjmy. W pierwszej paczce otrzymujemy trzy książki. Jest to książka Thora, książka Lokiego i książka Odyna. No uważam, że takie trzy najbardziej zachęcające książki do zakupienia. Thor i Loki mam zalaminowane, a nie wiem dlaczego Odyn jest otwarty, ale jest plus, że okładka jest taka twarda. To nie jest zwykła miękka okładka, jest to twarda okładka. Raczej nie ma żadnych perforacji, żadnych żłobień, jest taka gładka. W środku od razu widzimy jakieś znaki, symbole nordyckie. Sama książka ma stron 117, więc to jest taka, no można powiedzieć, że na jeden wieczór do przeczytania. W środku są jakieś obrazki przeróżne. Jest tutaj coś ciekawego od razu na początku. Genealogia Odyna i bogów.
A w paczce dalej mamy informacje o mitologii nordyckiej. Rozpiska, co będzie dokładnie. O, jest kolejny ciekawy obraz. I co tutaj jest? Jest Asgard, jest Jotunheim, jest Midgard. No, więcej nie znam i nie kojarzę, to tylko kojarzę z filmów Thora. Tutaj mamy Zygfryd, jest Volsung, jest Beowulf. O Beowulfa kojarzę, był film, to on z Grendelem walczył. Taki film no animowany, ale fajny do obejrzenia, ja polecam. Jest Ragnar, jest Odd, jest Egil. Co tutaj jeszcze mamy? Jest Odyn, Thor, Loki, Ragnarok. Jeśli ktoś ma miejsce, można to sobie gdzieś przywiesić. Czy mamy tutaj jeszcze jakieś informacje? No nie, ale jest takie drzewo tych światów i mniej więcej opis, co tutaj będzie zawarte. I tutaj jest jeszcze informacja o prenumeracie, że pierwsza książka jest za 9,90, druga jest za 19,90, a trzecia jest w gratisie, jako że zamawiamy w prenumeracie. W pierwszej przesyłce mamy dwa obrazy, w drugiej przesyłce też mamy dwa obrazy, w trzeciej przesyłce mamy szkicownik. I to, co mnie najbardziej tu zaciekawiło, słuchajcie, to jest prezent z 10. przesyłką, wyjątkowy kielich wikinga. No i przyznam, że mnie też zainteresowały mocno te prezenty, a szczególnie ten kielich, który uważam, jak będzie gdzieś na wystawce sobie stał gdzieś na półeczce, to naprawdę będzie tworzył taki świetny klimacik obok tych książek. Ogólne informacje o prenumeracie, a to jest to, że co miesiąc będą przychodzić dwa egzemplarze po 24,99, czyli co miesiąc będziemy płacić 50 zł za dwie książki, no nie będzie ich przychodzić nie wiadomo ile, dwie uważam jest taką wystarczającą ilością, a w kioskach byśmy zapłacili po 35 zł za książkę, więc uważam, że jeśli ktoś chce zakupić to, no to naprawdę opłaca się w prenumeracie, bo to jest no 20 zł taniej co miesiąc. Jeśli chodzi o ilość egzemplarzy, jest to 70 egzemplarzy, a cena ich to 25 zł w prenumeracie, a 35 w kioskach, więc biorąc prenumeratę zaoszczędzamy 700 zł, no to jest sporo uważam. A łączna cena wynosi około 1700 zł, więc uważam, że jest to niewygórowana cena. Czas na zebranie całej kolekcji jest to około 2,5 roku, więc uważam, że jest to dużo czasu, a przez ten czas te 1700 zł śmiało byśmy wydali na jakieś inne głupoty. A tak to mamy książkę, które poszerzą nasze horyzonty na pewno odrobinę. Także siemaneczko i do zobaczenia. Cześć!